W rejsie Niepodległości znaleźliśmy się troszeczkę przypadkowo, z tego względu, że jeden z partnerów wycofał się z organizacji Rejsu Niepodległości, więc nieco więcej niż dwa miesiące przed rejsem Ministerstwo Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej zwróciło się do nas, czy ewentualnie moglibyśmy wesprzeć tę inicjatywę. Chodziło o to, zostaliśmy wybrani dlatego, że jesteśmy fundacją misyjną, a więc mamy doświadczenie z, z wysyłaniem wolontariuszy w świat, więc mamy doświadczenie po prostu przy organizowaniu tego typu imprez. No, była to bardzo ryzykowna dla nas decyzja, bo trzeba było się zdecydować bardzo szybko, ale no, podjęliśmy to wyzwanie, wierząc, że jest to no, no, bardzo szczytny cel i dobra, do, dobra okazja do tego, żeby no, pomóc, szczególnie tutaj o młodych ludzi, którzy byli chętni wziąć udział w tym, tym rejsie. Uczestnicy rejsu składali się jak gdyby z dwóch części, bo udział w rejsie, jeżeli chodzi oprócz całej załogi, która liczyła tak około trzydziestu osób, dwadzieścia, dwadzieścia parę osób, to brali udział studenci Akademii Morskiej z Gdyni, którzy odbywali swoją doroczną praktykę, tym razem może troszeczkę po prostu dalej, bo zwykle to było, odbywało się na Bałtyku, ewentualnie Morzu Północnym, teraz trochę byli trochę dalej. I druga część to byli laureaci, którzy zostali wyłonieni dużo wcześniej, zanim zostaliśmy zaangażowani przez Ministerstwo Gospodarki Morskiej w konkursie, który zorganizowali.
Ja płynęłam na odcinku z Kopenhagi do Gdyni e, przez Stavanger. E, to był drugi etap rejsu. E, nasz odcinek wynosił tak niecałe dwa tygodnie, więc nie był to, to był jeden z krótszych etapów rejsu. Ja o rejsie się dowiedziałam od mojego brata, e, który, który z kolei dowiedział się od swojej koleżanki, e, że właśnie jest konkurs, e, który daje możliwość właśnie wzięcia udziału w rejsie, który miał na celu uczczenie setnej rocznicy odzyskania niepodległości. I wzięłam udział, gdzieś tam trochę początkowo nie podejrzewając, że, że rzeczywiście może, może się udać i, i rzeczywiście taka ogromna przygoda z tego, z tego powstać. Także no, udało się i, i, i bardzo się z tego cieszę, bo, bo są to wspomnienia i, i też relacje z innymi ludźmi. Mam nadzieję, że na całe życie. Dla mnie takim bardzo ważnym momentem było, kiedy dopływaliśmy do Stavanger, do portu w Stavanger w Norwegii, kiedy witała nas tamtejsza Polonia. Oni byli gdzieś też ubrani w takie, takie stroje ludowe. Głównie to były, byli górale, którzy w tej chwili no, mieszkają tam już od wielu, wielu lat, ale tą polskość i, i taką tradycję wciąż utrzymują. No i Dla mnie to było gdzieś takie, taki ważny moment też spotkania z nimi, rozmowy, też poznania ich i e, ich jakiejś historii, e, dlaczego tam są, e, jak tam żyją i no i właśnie też, też mm, takich historii e, tego, tego utrzymywania tej polskości, właśnie tradycji, uczenia historii e, polskiej, e, nawet za granicą.
Płynąłem w rejsie Niepodległości na odcinku Kapsztad-Singapur. Prze-, przemierzyliśmy cały Ocean Indyjski. Ponad dwa miesiące zajęło nam przepłynięcie całego oceanu. E, no tutaj rzeczywiście wyzwanie było, bo dwadzieścia siedem dni bez zawijania do portu z Mauritiusa do stolicy Indonezji, Dżakarty, to, e, nie na co dzień się zdarza, ale wszyscy dali radę, byliśmy bardzo dzielni. Wspomnienia są niesamowite. Tak naprawdę za każdym razem, e, gdy ktoś pyta o rejs, mówię o czymś innym, bo, bo jest, y, jest to wydarzenie życia tak naprawdę. Przepłynięcie Oceanu Indyjskiego jest spełnieniem jednego z największych sportowych marzeń, a późniejsze Światowe Dni Młodzieży w Panamie dzięki Fundacji Salvati również, y, były takim duchowym dopełnieniem tych wszystkich wydarzeń stulecia niepodległości.
Z jednej strony prze-, przebiegał zgodnie z planem, bo po trasie, której był wyznaczony, więc tutaj nie było żadnych większych, dużych zmian, jeżeli chodzi o harmonogram pływania. Natomiast no, dużo rzeczy się po prostu też działo tak spontanicznie, szczególnie jeżeli chodzi o porty, organizowanie, dlatego że no, te porty następowały dosyć czasami szybko, jeden po drugim i trzeba było dosyć to, to organizować. No i dużo, dużym wyzwaniem było, było pa-, była Panama, czyli świat, Światowe Dni Młodzieży, ponieważ no, rejs polegał na tym, że e, jeśli chodzi o laureatów, to ich było około trzystu pięćdziesięciu osób, ponad trzysta pięćdziesiąt osób i oni byli podzieleni na te kilka odcinków, sześć odcinków, które, e, na których oni, każdy z nich przepływał jeden odcinek, natomiast wszyscy e, brali udział w Światowych Dniach Młodzieży, więc trzeba było ich dowieźć samolotem do, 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 do Panamy, bo tylko mała grupa do, dopływała do, do, do Panamy. No więc to przedsięwzięcie było logistycznie dosyć trudne do zorganizowania, no ale oczywiście wszystko się udało. No przeżywanie Święta Niepodległości, bo rejs Niepodległości, sam, sam Święto Niepodległości przeżywaliśmy w Osace. E, też przewodniczyli tam, byli polscy misjonarze, którzy od wielu lat pracują w Osace. E, więc no, te, te przeżycia rzeczywiście to były te, te porty, gdzie, gdzie po prostu się spotykaliśmy i rzeczywiście płynęliśmy z tym przesłaniem niepodległości. To było dla nas no, bardzo ważne wydarzenie.